Drodzy siostry i bracia, prorok Izajasz w 9 rozdziale pisze słowa: Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. W tym roku mieliśmy sporo powodów do poczucia, że jesteśmy w ciemności. Mogliśmy mieć poczucie, że nasza przyszłość rysuje się w takich mrocznych barwach, a może nawet czasem kogoś zalewała czarna rozpacz. Dzisiejsza dobra nowina daje nam pociechę. Na początku było Słowo, a w nim było życie, które było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Co to za światłość, która przychodzi, rozprasza ciemności, przychodzi w mroku i zwycięża go? Kim jest ta światłość? Ewangelia mówi, że Jan nie był światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Świat jej nie poznał. To słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym, którzy jednak je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. To misterium, to wielka tajemnica naszej wiary. Stajemy się dziećmi Bożymi dlatego, że Bóg staje się dzieckiem ludzkim, Synem Człowieczym. Te słowa z prologu Ewangelii Świętego Jana to jeden z trudniejszych fragmentów Ewangelii. Wiele wykładów w teologii biblijnej poświęciliśmy na analizowanie tego prologu, tego tekstu. Jak sami słyszymy, jest on zawiły i trudny. To słowo, które się tam ciągle przewija i światłość, która przezwycięża mrok. Często mówimy w naszych kazaniach, to nauczyliśmy się na wykładach z teologii o misterium, o tajemnicy zbawienia, o urzeczywistnianiu, o uobecnianiu, o liturgii mistagogicznej. Ale co tak naprawdę to dla nas oznacza? Te wzniosłe, trudne teologiczne słowa, które później przenikają do kazań. Czy kiedy przechodzimy na liturgię uobecniania narodzin Chrystusa, to widzimy Chrystusa?
Przecież przez cały Adwent czekaliśmy na przyjście Jezusa. Odprawialiśmy w fioletowych szatach, były tutaj dekoracje adwentowe. Dziś widzimy już inne dekoracje. Widzimy świąteczny ornat. Ale gdzie jest Dzieciątko Jezus? Ta figurka w żłóbku to tylko figurka. A gdzie jest Jezus, którego oczekiwaliśmy? On ma się rodzić w naszych sercach. A co to znaczy urodzić się w sercu? Jak trudno jest to może czasem przyjąć. Powtarzamy to czasami w życzeniach. Ale o co chodzi z tym uobecnianiem się narodzin Chrystusa dziś, tu i teraz? Przecież to już nie pierwsze Boże Narodzenie w naszym życiu. Zawsze, kiedy stajemy na liturgii, by wspominać, by urzeczywistniać tą tajemnicę naszej wiary, to nasza dusza przenosi się do tamtej stajenki 2000 lat temu. Oczami naszej wiary możemy widzieć tego rodzącego się Chrystusa. Nasze serce zaczyna rozumieć, o co chodzi z przyjściem Jezusa na świat. Nasze serce powoli zaczyna rozumieć, co to znaczy być odkupionym, co to znaczy być zbawionym. Że Jezus przychodzi do nas, rzeczywiście, prawdziwie przychodzi. Święty Augustyn w kazaniu na Boże Narodzenie tak pisał. Przebudź się, człowiecze, dla ciebie Bóg stał się człowiekiem. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Dla ciebie, powtarzam, Bóg stał się człowiekiem. Umarłbyś na wieki, gdyby On się nie narodził w czasie. Przenigdy nie byłbyś wyzwolony z ciała grzechu, gdyby On nie przyjął ciała podobnego do ciała grzechu. Bez Jego pomocy byłbyś zgubiony, zginąłbyś, gdyby nie przyszedł. Świętujmy więc z radością nadejście naszego zbawienia i odkupienia. Czy mógł nam Pan okazać większą łaskę? Swojego jedynego Syna uczynił Synem Człowieczym, a synów ludzkich uczynił synami Bożymi. A jeśli chcesz wiedzieć, jaka jest w tym Twoja zasługa, jaki powód tak wielkiego daru i jaka Twoja sprawiedliwość, to doszukując się przyczyn nie znajdziesz nic innego, jak tylko łaskę Boga. Radujmy się więc, dostąpiwszy takiej łaski.
Łaska to darmo dany dar z miłości Boga do człowieka. To ten dar, dzięki któremu my stajemy się synami Bożymi, bo Bóg stał się Synem Człowieczym i przyszedł, aby nas wyzwolić z ciała grzesznego. To jest ogromna tajemnica, ogromny dar. Spróbujmy to sercem przyjąć, zobaczyć oczami naszej wiary. Chociaż może nie jesteśmy doktorami Kościoła i najtęższymi umysłami chrześcijaństwa jak święty Augustyn, ale jeżeli chcemy to przyjąć wiarą, to możemy nawet bez teologicznego wykształcenia. Wczoraj moja znajoma, zaledwie 18-letnia Wiktoria, pisała na Facebooku takie rozważanie. Za chwilę narodzi się dzieciątko, które odkupi ten świat. Narodzi się w twoim sercu, o ile mu na to pozwolisz. Ostatnio zastanawiałam się, co to dla mnie znaczy, że Jezus miałby narodzić się we mnie. I to, co pojawiło się w moim sercu, gdy o tym myślałam, to pragnienie, żeby w moim życiu zadziało się to, co się dzieje, gdy rodzi się prawdziwe dziecko. Rodzice na pewno wiedzą, o czym mówię. Gdy na świat przychodzi dziecko, totalnie wszystko schodzi na drugi albo i trzeci plan. Świat staje się znacznie mniej istotny, bo to ono staje się całym światem. I tego właśnie sobie i wam życzę, żeby nowonarodzony Jezus skradł całą naszą uwagę, aby każda nasza myśl biegła ku Niemu. To z natchnienia Ducha Świętego. Taką prawdę można zrozumieć tylko dzięki łasce wiary, bez specjalnego wykształcenia i przygotowania. Żeby Chrystus, który się rodzi, skradł całą naszą uwagę, żeby każda myśl ku Niemu biegła, by On stał w centrum naszego życia, byśmy potrafili Go naśladować, byśmy od Niego czerpali nadzieję i tą nadzieję nieśli do ludzi, którzy są pogrążeni w mrokach, w ciemnościach. W ten sposób Słowo staje się ciałem i mieszka wśród nas i rozprasza ciemności, w których być może nie jeden z nas w ostatnim czasie przebywał. To jest światłość, której ciemności nie ogarniają, która zwycięża mrok. To jest tajemnica naszego odkupienia, Chrystusa, który przychodzi do nas i może przychodzić codziennie, jeżeli Mu tylko na to pozwolimy. Amen.